Jak byłem dzieckiem takim, jak bardzo małym bambetlem, to za pieniądze z butelek kupowałem sobie komiksy Żółwie Ninja.
O, szanuję.
Odkładałem na struny do gitary. To było takie niezłe 3 tygodnie pracy i oszczędzanie na wszystkim i kłamanie rodziców, że kupiło się przejazdówkę, a potem przez miesiąc trzeba było patrzeć, czy kanar nie wsiada.
Pierwszą rzeczą, na którą tak naprawdę solidnie oszczędzałam, to był aparat fotograficzny. Ja się tak bardzo cieszyłam, jak już miałam ten aparat w ręku. Boże. I te najpiękniejsze zdjęcia właśnie zrobiłam tym aparatem i mam jeszcze specjalny taki album, gdzie na pamiątkę sobie schowałam wszystkie zdjęcia.
Ja miałem marzenie, chciałem zostać Slashem, gitarzystą rockowym i marzyłem o wzmacniaczu i żeby na taki wzmacniacz zarobić, musiałem pojechać do Norwegii na 2 miesiące, być profesjonalnym polskim robotnikiem fizycznym. 1,5 miesiąca malowałem domy z zewnątrz, wewnątrz, przekładałem chodniki, rąbałem drewno i różnych jeszcze innych spektakularnych zadań się podjąłem, o których nie miałem pojęcia, jak na przykład kładzenie paneli podłogowych.
Więc kochani, jeżeli budowlanka, jakieś zadania, macie jakiś remoncik do zrobienia, do Barusia.
Polskę profesjonale malerem, inne UT House malerem.